Artystyczne święto, mianowicie przedwiośnie 21 już, przedwiośnie 96. Serdecznie witam gości honorowych, witam pana wojewodę Zygmunta Szotę, witam pana prezydenta Jerzego Suchańskiego, witam pana dyrektora gabinetu, pana wojewody, witam pana dyrektora Wojewódzkiego Domu Kultury, witam przede wszystkim pana jurora, przewodniczącego komisji, która bardzo ostro selekcjonowała tę wystawę konkursową. Witam serdecznie fundatorów nagród, bo bez nagród nie wiem, czy tak dobrze by się ta wystawa udała. Serdecznie witam wszystkich. Przepraszam, że nie będę wymieniał, ale powrócimy jeszcze do nagród, do fundatorów. Jest chyba najważniejszą konkursową konfrontacją plastyczną na terenie nie tylko Kielc, ale tej Kielecczyzny, jaka kiedyś była w obrębie Związku Polskich Artystów Plastyków, bowiem Związek Artystów Plastyków obejmował obecnie trzy województwa: kieleckie, radomskie i tarnobrzeskie. I to środowisko artystyczne poprzez Przedwiośnia funkcjonuje jako jedną całość. Nie dzielimy artystów na województwa. Ów teren w widłach Wisły i Pilicy z uszanowaniem dla ościennych województw, ale jakoś dzięki plastyce może się tutaj integrować. To Przedwiośnie już ma swoją historię, bo już Państwo z prasy co nieco dowiedzieli się. Dzisiaj możemy te inne wiadomości skonfrontować z istotą tego zjawiska, jakim są same dzieła. Dzieła z tych dyscyplin plastycznych, które zostały nadesłane. Dzieła w bardzo ostrym wyborze, bo tylko około połowy prac zostało wyeksponowanych z prac nadesłanych. Jest to wystawa moim zdaniem bardzo ważna dla środowiska i wystawa artystycznie bardzo mocna. W zeszłym roku świętowaliśmy 20-lecie Przedwiośnia i tak dywagacje były, czy kontynuować tę imprezę, kiedy w wielu miejscach w Polsce nawet ogólnopolskie wystawy popadały po prostu, już nie są organizowane, niektóre są reaktywowane na nowo. Jest próba reaktywowania chyba największej wystawy malarskiej, jaka była w Polsce, Festiwalu Malarstwa w Szczecinie. Obecnie rozpisany konkurs po wielu latach przerwy. Także wystaw okręgowych jest kilka tylko w Polsce. To Mając świadomość, że każde województwo jest jakimś swoistym okręgiem artystycznym, nie jest to dużo, a więc jest to wystawa nieliczna tego typu na mapie środowisk artystycznych. Stąd bardzo, ja przynajmniej bardzo wysoko ją cenię, pozostawiam Państwu do oceny. Sięgać zbyt głęboko w meritum spraw artystycznych, dlatego że no, sztuka plastyczna przede wszystkim jest do oglądania. Chcę tylko poinformować, że towarzyszy temu katalog, gdzie prace nagrodzone są reprodukowane i gdzie komentarz jednego z jurorów słowny do tego jest dołączony. A tymczasem chciałbym oddać głos przewodniczącemu jury i z prośbą o kilka słów na temat tegorocznego przedwiośnia i może parę słów o pracach jury. Bardzo proszę.
Szanowni laureaci, szanowni uczestnicy tego wspaniałego Przedwiośnia 21, szanowne panie, panowie. Wypada mi prezentować stanowisko wielce utytułowanego jury sześcioosobowego. Pozwolę sobie przypomnieć skład. Wspaniały krytyk sztuki Wojciech Krause, profesor Wincenty Kućma, artysta rzeźbiarz wysoce notowany Tadeusz Markiewicz, pan profesor Rafał Ster, pan profesor Adam Styka i wreszcie moja skromna osoba Janusza Trzebiatowskiego. Oceniliśmy dwa zdania, niestety muszą być z cyframi, 198 prac, 59 autorów i dopuszczono do wystawy 95 prac, 41 autorów. Są to dzieła ukryte pod kryptonimami, pod godłami Mateusz, Struś, Tulipan, Gewa, Albert, Miś Uszatek, Jam, Czary, Rondo, znak graficzny. Za chwilę organizator, dyrektor, twórca te obecnego przedwiośnia rozszyfruje te nazwy. Dla mnie do dzisiaj są to jeszcze wciąż hasła, którymi żyję. Podkreślam to dlatego, że dotarły do nas, jurorów, drobne zastrzeżenia, a liści, jak to bywa, nikt z wyróżnionych i nagrodzonych nie zgłosił takiego zastrzeżenia.
Myślę zresztą, że to absolutne, marginalne sytuacje, niemniej wszakże wypada mi nawet do tak drobnych faktów ustosunkować się, szczególnie, że przybrały one już charakter informacji prasowej. Otóż pierwszą decyzją jury, niezakwestionowaną przez organizatora, było równe traktowanie prac tych, które miały sygnaturę czytelną lub nieczytelną, a liści wszystkie były i tak ukryte pod godłem. Ponieważ dzisiaj trudno jest dzieło charakterystyczne, a tylko takie wybitne i charakterystyczne dla twórcy rozpoznawać, nie sposób wychodząc na ulicę nie rozpoznać plakatu Waldemara Świeżego, Starowiejskiego czy Tomaszewskiego. Tak samo w waszym środowisku nie sposób niektórych autorów rozpoznać właśnie, ale przez ludzi związanych z własnym środowiskiem tu żyjących. Jurorzy na szczęście byli z zewnątrz i pięciu z nich po raz pierwszy w ogóle uczestniczyło w tych posiedzeniach, a więc nie znało tego środowiska. Sam przyznaję się, że przyjąłem tą funkcję z zaszczytem i byłem pełen nieświadomości twórców. Do dzisiaj kojarzę dzieła, a nie nazwiska i z tego się bardzo cieszę. Bowiem, sumując tą odpowiedź, uważam, że w sztuce tak być powinno, że jesteśmy jednością. My, jurorzy, i wy, uczestnicy zdarzenia. Te role się zmieniają. Przypomnę, że miesiąc temu stałem w tej sali i przed wami usprawiedliwiałem się w roli ucznia z mojej działalności na mojej wystawie indywidualnej tutaj. Role się zmieniają, ale radość tworzenia i radość oceniania musi być spójna, jedna. Jest radością uczestniczenia w czymś ważnym, uczestniczenia w sztuce. Wyszliśmy z tego założenia i jak gdyby tu puentując, decyzje jury są decyzjami ostatecznymi, niepodważalnymi i niezaskarżalnymi. Trudno, wyroki boskie.
I drugi, już krótszy po prostu zarzut, który spotkał nas w prasie. Podobno, nie potwierdziło się to, nie przedstawiono nam żadnego nazwiska, podobno ktoś z autorów wystawia już wcześniej pracę, regulamin nie dopuszczał, powinny być to prace z 2 lat ostatnich. Proszę Państwa, ani organizator, a tym bardziej jury nie jest w stanie powołać komisji śledczej. Ale ten zarzut skierowany przez prezesa zarządu okręgu powinien być skierowany właśnie do niego, bo on dysponuje siłą i władzą i sądem koleżeńskim. Jeśli takie zjawisko miało miejsce, to sąd koleżeński winien takich kolegów eliminować przynajmniej z kolejnych wystaw lub moralnie zwracać im uwagę, bo tylko w sferze moralnej możemy takie sytuacje rozważać. Jednak podkreślam, że jest to absolutny drobiazg, margines nie powinien zaważyć na przyszłości tej wspaniałej, doskonałej imprezy. I jeśli jest tu trochę mniej dzieł niż bywało kiedykolwiek, to jest to ogromna reprezentacja środowiska, ponad 40 nazwisk. I myślę, że ta wystawa jest godna każdego miasta w Polsce. I myślę, że organizatorom, także władzom miasta, województwa i województw ościennych przynosi zaszczyt swoim poziomem, swoją doskonałą formą. Serdecznie gratuluję Wam, moi koledzy, gratuluję w imieniu jury organizatorom i Wam, opiekunom i fundatorom równocześnie nagród. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, ponieważ na pewno wszyscy z wielkim zainteresowaniem oczekują, kto dostał nagrody, pozwolę sobie w tej kolejności, byśmy odczytując kolejnych laureatów, wręczyli nagrody. Dodam, że nagrodą pieniężnym ufundowanym dzięki wspaniałomyślnie przedstawicielom władz i instytucji, za co serdecznie dziękuję, towarzyszy specjalnie wykonany medal autorski, wykonany przez Krzysztofa Piotrowskiego, znanego naszego artysty kieleckiego. Jest medal wykonany w srebrze i pomimo podobnych form jest to medal indywidualizowany, jakby Artystycznie przypisywany do osobowości twórczej, by tak zbliżyć ideę tego medalu. Także bardzo proszę o kolejne wręczenie. Pierwszą Grand Prix ufundowaną przez pana wojewodę kieleckiego otrzymuje za zestaw trzech prac malarskich pan Sławomir Antoszewski. Bardzo proszę. Trzy prace malowane na jedwabiu, pan Marek Wawro. Nagrodę ufundowaną przez wojewodę tarnobrzeskiego otrzymuje za zestaw trzech rysunków pani Alicja Czajkowska-Magdziak. Bardzo proszę pana dyrektora BWA w imieniu wojewody o wręczenie nagrody.
Jest pani Alicja. O, jest.
Bardzo proszę. Nagrodę ufundowaną przez BWA w Sandomierzu otrzymuje za zestaw prac aplikacji tkackich pani Bożena Wójtowicz. Bardzo proszę. Nagrodę ufundowaną przez redakcję Słowa Ludu otrzymuje za pracę wykonane techniką grafiki komputerowej pan Tadeusz Maj. Chodzi o pracę Umarł król, niech żyje król. Niestety autor nie dotarł do nas, dlatego że musiał do Krakowa nagle wyjechać. Także dzwonił do mnie, przepraszam bardzo, że nie będzie. Myślę, że redakcja wręczy przy najbliższej okazji. Nagrodę ufundowaną przez Echo Dnia otrzymuje za zestaw piachobrazów pan Jacek Nowakowski. I nagrodę ufundowaną przez Państwowe Szkoły Sztuk Plastycznych otrzymuje za rysunek Mur z cyklu Świat, który odchodzi, pan Władysław Szczepański.
To są wszystkie osoby nagrodzone. Serdecznie gratuluję. I proszę pana wojewodę, jeśli można, o zabranie
Panie dyrektorze, panie profesorze, przewodniczący jury, szanowny jury, szanowny państwo. To po raz 21, jak pan dyrektor był uprzejmy podkreślić.